Gdzieś.
Spierdalam. Od pola, tam właśnie. To ja spierdalam w górę, on może ciebie nie widział. Tylko że ja mam kurwa snajperkę bez pocisków.
Ej, masz M14, patrz, w prawo, kurwa, dobra. Jak myślałem, że tu jeszcze ktoś wejdzie. Daj mi info z góry, gdzie on jest. Tu gdzieś drugi typ, jakiś typo jest przede mną gdzieś. Patrzę w jego stronę.
Ja za bardzo nie mogę patrzeć, bo mi kamera lata, to po pierwsze. Więc niech nasz gunner coś zrobi. O, widzę coś na prawo ode mnie jest.
Daleko?
Tak, daleko, biegnie jakiś koleś, zatrzymaj się, NewNick.
Padłem na ziemię.
To ty, NewNick, dobra, to NewNick.
Fuck, ej, kurwa, on jest chyba gdzieś tutaj, ja wiesz, zacząłem latać, nie? Głupi.
Ja go tam nie widzę za bardzo.
No jest na bank gdzieś tutaj.
Kurwa, nic nie widzę, jestem ślepy, panowie, nie.
Te krzaki, kurwa, przed uazem niedaleko. A jest, widzę go typa.
Tylko żebyś we mnie nie strzelił. To ja!
O, sorry.
<laughs>
To on gdzieś tam jest jakiś koleś, nie? <laughs>
Gdzie jest ten uaz? Tym biegnie!
Gdzie?
Przez krzaki!
Gdzie biegnie?
Na przespole teraz biegnie.
Które?
Kto to jest z was?
Do łaza? Do łaza?
Nie, nikt nie biegnie.
Nie.
Rozwalę go!
Do łaza czy gdzie? Rozwal, strzelaj.
Nie, odwróć się w lewo, w lewo!
Fuck, do czego ty strzelasz? Ja nie widzę tu nic. O, ja, nie. To jakiś ptak lata tylko.
Jest na azymucie 190 od nas.
109. Nie mogę odpalić kompasu.
Jestem na którymś czasem jestem, nie w tym miejscu, jestem.
Strzel jeszcze, jak możesz. W niego?
Tam w tym miejscu jest.
Jeszcze raz. Nie widzę kurwa gdzie.
Też nie widzę właśnie, gdzie pociski lecą.
Jest, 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 jest! Stój, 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 stój! Dobra, nie celny go, w lewo się obróć. Obróć się w lewo. Dobra, stój. Jest. Dość daleko ode mnie jakieś. Biegnie przez środek, między drzewami jest.
Biegnie w dół? W dół zbocza?
Biegnie w stronę północ, północ, południe.
Na którym ty gunnerze?
Północ, północ, nie wschód, zachód.
Na którym ty gunnerze?
Północny zachód. Na polu takim dużym.
Na którym gunnerze jesteś? A na którym gunnerze? Z lewej strony? Gunner z lewej strony?
Tak.
Ja pierdolę się wycelny,
Dobra, ja będę okrążał tam.
Okej, widzę, gdzie on strzela, widzę go, dobra. Czekaj, widzę go, podlecę tam do niego, zaraz będziesz miał lepszy pozycję wystrzału.
Widziałeś go?
Typa, wiesz, jedzie wprost na mnie, nie? Znaczy, rozjadę go. <laughs> Rozjechałem jakiegoś typa, nie? Chciał ukraść kurwa auto. U. Ktoś mnie zachodził ogółem, nie? Dobra.
No dupa, ja nie wiem, jak on wam spierdolił.
A jak widzisz łaza, słyszysz łaza?
Nie, bo śmigłowiec wszystko zagłusza. Dawaj przez lotnisko.
Ty chyba żartujesz sobie.
Ja tam zawsze jeżdżę przez lotnisko.
No ale będziemy cię osłaniać, nie?
No, na pewno. Okej. Mam 40 minut do restartu tutaj. Gdzie ta helka niby kurde jest?
Ja nie... No właśnie.
Jest, stoi. Patrz na środku. Ej, to jest podpucha w chuj.
No. <laughs> Spierdalaj z tej trawy. Nie w linii prostej.
Słuchajcie, ja tam ekwipunku nie mam, możecie po mnie przyjechać.
Słuchaj, ja się zatrzymam.
Nie, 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 nie.
Mogę zaryzykować.
Jedźmy za tą wieżę po prawej.
<laughs>
Ja się...
Czekaj, dzik w lesie, ja pierdolę. Dobra, słuchaj, ja zrobię tak.
To ja wyskakuję.
Dobra, wyskakuj i odpalaj.
Zero ammo, zero tego. Benzyny.
Paliwa.
No.
Tam mogę zeskoczyć z jerrykanem.
Dobra, no, to zróbmy tak. Kurde, zabił. I odleć za tamtą budkę, tam się przetankuje na szybkości.
Teraz to sobie pobiegł. Za tobą.
Jednorożec.
Gdzie może jednorożca?
A, to proszę. Tam do helki ci nie podejdą, nie?
Tam.
Gdzie su? Halo.
Biegnie typ za nim! Widzisz go? A nie, to jest ten.
Ej, patrz, on nas chyba nie widział, co lepsze.
A co, jadą w moją stronę?
Wysiadają, wysiadają.
Gdzie kurwa?
Odlatujemy stąd w chuj.
Na zachodzie. No gdzie, kur... Nie wiem jak.
Ale oni są na drodze głównej czy na zachodzie?
Jadą polem.
Na zachód, tak? Chyba on gdzieś tu musi być.
Gdzie te gnoje?
Ej, tam jest jeszcze offroad rozwalony. Militarny.
Są przy domku zielonym. A zagrowały się ten.
A to na UAZ się zagrowało.
Zombiaki pod... Tam w krzakach? Rzeczywiście, uaz jeździ. Ej.
Kto jedzie UAZ-em?
Wyga.
Wyga.
Boże, mikrofon mój, Jezu, sorry. Patrzcie na to drugi raz po drugiej stronie. O Boże, drugi raz.
Ty jeździsz uazem?
No. Tak.
No.
Dobra, bo już była salwa od niego, nie?
Mikrofon miałem wyłączony, wiesz?
Jaśniutkie drzewa, no pod nami. Aha, tam jasny, no widzę, no.
No, są te jaśniutkie drzewa i się zaczynają te takie bardziej zielone.
No.
No to on jest na tym pasie tych bardziej zielonych, tuż pod nami. W tej choince jest.
Bo teraz jestem z tyłu, więc... O właśnie, o właśnie, o właśnie, gdzieś tak.
O, patrz, tu, no.
Jest, widzę go, widzę go. Rzeczywiście. Teraz biegnie. Jest plecami do drogi.
O, teraz widzisz. Widzisz tą choinkę na prawo od nas? Ona jest bez takiego długiego tego. No, ona jest cała taka choinkowata, a nie taka z tym, z pniem dużym takim. Widzisz ją?
W tych jasnych choinkach?
Tak. O, widzisz to coś jasne w choinkach? No, strzela do nas.
Kurwa, nie widzę młody, no.
Dobrze strzelasz, dobrze strzelasz.
To nie ja, to on do mnie!
Aha. <laughs>
No, wal tam na ślepo do cholery.
Moment, czekaj. Ja już tam biegnę w waszą stronę, nie?
<laughs> Wystraszył się i się schował od razu.
Dajcie mi jakieś namiary mniej więcej.
Jest, widzę go, widzę go!
Stoicie nad nim czy co? Ej, stój, bo ja biegnę z waszej prawej.
Właśnie nie wiem, czy to ty, czy biegną za tobą zombiaki?
Zatrzymałem się, tak, to ja.
Tak, widzisz go? No to, kurde, no, on biegnie właśnie prosto na niego biegnie.
Biegniesz prosto na niego, biegniesz prosto na niego.
Dobra, to ja sobie podnieszę.
Widzę go, widzę go, dobra, to... Leży.
Jest komunikat?
No dobrze, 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 jeszcze, dowal go, dobra, już, chill, zabiłeś go.
Dobra.
Dobra.
Leży.
Zobacz, co ma.
Dobra, już tam biegnę.
Brawo.
Ale on nic nie miał, kurwa, to był jakiś wiesz.
Mogę jedzenie chodzi pozbieraj, nie?
Dobra. Ej, mamy jedno koło w łazie, to ja proponuję to koło w suwie zamontować i bierzemy, spieprzamy gdzieś bazę zrobić.
No wy macie takiego drzewa, to
Coś było w tym słuchaj.
Tak, tam jakieś pełsy. Prowadzicie?
Nie, nikt tam tak opracował. Może ci powiedzieć. A więc
Nic nie widziałem.
O, dzięki. Mamy drugiego Little Birda, który przed
No nieźle.
Niunik potrafisz latać, nie?
chwilą wylądował.
Ej, on tam jest, czy mi się zdaje?
A koleś chciał wystartować, tak?
Co? On tam jest, czy mi się...
Weź mnie wysadź tutaj. Ja sobie na niego popatrzę.
Git.
Dobra, jestem po lewej stronie. Albo, dobra, przejdę na prawo. Dobra, jestem z prawej strony z tyłu.
My zawiśniemy nad nim, zobaczymy, co on będzie wyprawiał. Nie wiem, czy on gdzieś już nie spieprzył przypadkiem, czy coś. Chyba że wyszedł i wylogował się, nie? Startujesz, tak?
Tak.
Dobra, jestem z lewej strony.
Kurwa, jeżeli jest...
Strzelają do mnie, strzelają, kurwa.
Chyba nie widzę skąd.
Skąd, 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 skąd?
No, po lewej. 45 stopni po lewej.
Alt F4 się śmieje. Dobra, do góry, do góry, do góry, do góry.
Bardzo mocno krwawie, zaraz, wiesz.
Wal, wal w las. Wal w las.
Złamaną kość mam, kurwa. Wlecę tutaj.
Ale helka sprawna, tak?
No, trochę uszkodzona, ale wiesz.
Dobra, dam radę jakoś.
Tutaj ląduję zaraz na górce i się bandażuję, bo zaraz mi krwi będzie.
Dobra, elegancko. Czekaj, czekaj, widzisz, skąd strzelali?
Trochę Ja ostrzelałem trochę.
Mówiłem, 45 stopni w lewo.
Ale oni tutaj zaraz przy helce byli, tak?
Ta, pierwsza choinka.
Ale w te choinki może. Spróbuj.
Tutaj dużo pocisków to już nie zostało, nie?
Bardzo zajebisty, no dobra.
Mr. Z Disconnect. Nie wiem, może to...
O, widzicie mnie po lewej. Mi krew mruga. Kość sobie naprawiam.
A ty tutaj wylądowałeś?
To ja do ciebie wyskoczę.
No zaraz obok.
Gdzie ty biegniesz?
No, trochę obok.
Ale ty wylądowałeś centralnie w drugą stronę ich, ale dobra. No.
Jak w ich stronę?
Nic, nic. Dobra, ty bandażujesz się, czy co robisz?
Już no, przyda mi się transfuzja.
No to wskakuj do tej helki i odleć się.
Dużo ma paliwa? Tak dalej?
Tak, ma dużo.
Później ci zrobimy transfer, nie? Ja na razie lecę na tam, gdzie był suv, zobaczyć, czy tam nasza helka stoi jeszcze. To nie jest cały ta.
Krew ci mryga, dolecisz, nie zemdlejesz?
O właśnie.
A co, mryga ci?
Mruga.
A to nie, to dobra, to wyląduj.
To weź, wyląduj tam koło niego.
Nie, po prostu siedź już tam. Nie leć tą helką nigdzie.
Ja ten, bym wyskoczył nad nim, co? I wtedy z nim się zabiorę.
Dobra, dobra, tylko ktoś zawraca na niego, nie? W jego stronę. Moment.
I zemdlałem właśnie.
Ale chyba nie wyleciałeś w powietrze.
Nie, nie, leżę w krzakach obok.
Okej.
I teraz możemy się przelecieć po całej mapie, nie?
W trzy helki polatamy.
No, tylko trzeba jeszcze przytankować.
<laughs>
No, <laughs> dobra. Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy.
<laughs>
Najpierw ten, lotnisko.
Ej, mi paliwa chyba nie starczy, bo mam czerwony.
To dawaj zatankujemy, bo ja też muszę. To wracamy.
Zatankujemy najpierw.
Ale ktoś przypierdoli ci, nie? A, też myślałem.
Pricer.
Nie, ja jestem tam nisko. To NewNick. Co ty robisz tym mi?
No właśnie. Ledwo co wyrobił.
Dokładnie.
A, tam mnie nie znasz, nie znasz mnie.
Ananas się śmieje. Patrz, patrz, co piszą.
Majers, trzy helki na północy.
Właśnie pan Z się podłączył, ten, który spierdoli podczas walki. Takiemu panu już dziękujemy.
Gdzie?
No i było.
Weź, a gdzie wypierdoliłeś tą helką?
3 minuty helki.
Gdzieś koło bazy może wylądował i kurde, że mu coś zahaczył.
3 mieliśmy. 3 minuty.
Nie o pojazd, ale że o niewidzialny coś zahaczył.
Mieliśmy 3 helki.
I nagle
A, nie widziałem.
Ale Pricer musiał wylądować. W stylu Pricera.
Like always.
Do góry nogami.
niewidzialny.
Brawo, Pricerek, brawo.
Możesz mi zrobić zdjęcie przy nim.
<laughs> Przekreślajcie.
O, proszę, zrób mi zdjęcie, usiądę sobie tu.
Już.
A mieliśmy w trójkę przelecieć, kurde, tym.
No.
To nie,
A mówiliście, że to
Pricer
musiał
ja
wszystko popsuł.
Jak coś, to jestem w elektro i trochę się najebałem.
źle latam.
się rozbić, nie wytrzymałby.
Co to kurwa było?
Alt F4!
<laughs>
Coś ty kurwa zrobił?
Tak.
Debilek.
O chuj.
Co za łosie!
Co jest? Co wy zrobiliście?
Jebnęli się w powietrzu.
Nic.
Co za łosie!
Pięknie, kurwa, pięknie.
Kiel.
Oj, tam to było...
Kocham was.
A nie?
Ej, szczerze?
Dobra, to uaza schowam.
Szczerze, to ja żyję.
Ej, wiecie co?
Ja też.
Ej, żyję.
Ej.
Co nie mówcie, że się robi Alt F4.
Nie, nie robi się Alt F4.
Nie! Tylko wywalać się błąd i przeżywasz, nie?
Dobra, chodźcie.
Poza tym, że kontroler...
A jest mój...
Brawo, brawo, kurwa, brawo.
No panowie,
Oj, tam nie spinaj się tak.
Nieloty pieprzone.
jesteście nieźli, nie?
Co?
Ej, jest mój trup?
Ale się spinacie, ja pierdolę.
O, wyga jest faktycznie, no.
Nie, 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 nie będzie twojego trupa, przeżyłeś katastrofę lotniczą.